Na większą cześć i chwałę Bogu w Trójcy Świętej Jedynemu i na pożytek nasz zbawienny czyta nam Kościół Święty, Matka Nasza, na niedzielę dziewiątą po zesłaniu Ducha Świętego lekcję wyjętą z listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, nie pożądajmy złego, jako oni pożądali. I obyście się nie stali bałwochwalcami, jak niektórzy z nich, jako napisane jest. Zasiadł lud, by jeść i pić, i powstawszy, zaczęli się bawić. Ani też dopuszczajmy się rozpusty, jak niektórzy z nich rozpusty się dopuścili i legło ich dnia jednego dwadzieścia trzy tysiące. I abyśmy nie kusili Chrystusa, jak niektórzy z nich kusili i poginęli od wężów. Ani nie szemrajcie, jak niektórzy z nich szemrali i zginęli z ręki niszczyciela. A to wszystko działo się im jako figura rzeczy przyszłych i napisane jest ku przestrodze dla nas, którzy żyjemy w tych czasach ostatecznych. Przeto kto mniema, że stoi, niech baczy, aby nie upadł. Pokusa nie jęła się was inna jeno ludzka, a wierny jest Bóg, który nie dopuści kusić was ponad wasze siły. Ale razem z pokusą da też i wyjście, abyście ją przetrzymać mogli. I Ewangelię zapisaną u świętego Łukasza, której jako słów Bożych z uszanowaniem powstawszy, wysłuchajcie. Onego czasu, gdy się przybliżył Jezus do Jeruzalem i ujrzał miasto, zapłakał nad nim, mówiąc: gdybyś i ty poznało i właśnie w ten dzień twój to, co jest ku pokojowi twemu, a teraz zakryte jest przed oczyma twymi. Albowiem przyjdą na ciebie dni i otoczą cię nieprzyjaciele twoi wałem i oblegną cię i ścisną cię zewsząd i na ziemię powalą ciebie i dzieci twe, które w tobie są. I nie zostawią w tobie kamienia na kamieniu, dlatego żeś nie poznało czasu nawiedzenia twego. I wszedłszy do świątyni, począł wyrzucać sprzedających w niej i kupujących, mówiąc im: napisane jest, że dom mój jest domem modlitwy, a wyście go uczynili jaskinią zbójców. I nauczał codziennie świątyni. Tyle słów Ewangelii Świętej przeznaczono na niedzielę dzisiejszą. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy wierni, cóż powoduje u Chrystusa Pana ten płacz nad Jerozolimą? I jako że Pismo Święte niesie także znaczenie duchowe, symboliczne, możemy powiedzieć, że Chrystus Pan płacze nie tylko nad niedowiarstwem ówczesnych mieszkańców Jerozolimy, ale i płacze nad współczesnymi duszami, które to zaślepione są ciemnotą błędu czy grzechu i z tego względu popadają w lęk. I tak stają się one łatwe do zdobycia przez nieprzyjaciela. Powie pisarz starożytny Orygenes, komentując dzisiejszą Ewangelię. Płacze zaś Pan nasz nad naszą Jerozolimą, sanktuarium duszy naszej, iż po grzechach otaczają ją nieprzyjaciele, to znaczy duchy złe, i grożą jej oblężeniem, aby ją posiąść, i nie zostawią w niej kamieniu, kamienia na kamieniu. Drodzy wierni, wiemy doskonale, że zbawienie dusz naszych zależne jest od naszej współpracy z łaską Bożą. Ale to Bóg jest pierwszym, który pobudza nas do wszelkiego dobra, my zaś na Jego natchnienia odpowiadamy i kiedy współpracujemy z nimi, wówczas dokonuje się tu na ziemi nasza jedność z Bogiem. I ona także wyraża się w naszej walce z wszelkimi pokusami, a także jest ona zależna od budowania w sobie wszelkich cnót, które czynią naszą duszę twierdzą nie do zdobycia, gdy są te cnoty właściwie rozwiniętymi. I teraz, póki żyjemy tutaj na ziemi, Pan Bóg nas do siebie zawsze pociągnąć raczy i możemy powiedzieć, że ten dzień nawiedzenia jest ilekroć, tylekroć Chrystus Pan nas naucza i poucza nas swoimi boskimi natchnieniami w duszy, a to nieraz świętymi myślami, zbawiennymi napomnieniami, a to nieraz przez wyrzuty sumienia, ale przemawia do serc naszych także przez zbawienne napomnienia, kazanie, naukę świętą, przez przykłady innych, a także przez różne wydarzenia dziejowe, które pozwalają zastanowić się nad biegiem naszego życia i wyciągnąć z tego dla nas jakąś naukę.
Drodzy wierni, tutaj żyjąc na ziemi, wszczepieni jesteśmy w organizm Kościoła Świętego, w boską społeczność, jaką jest Kościół. I po cóż dany nam jest przez Boga Kościół, który z jego ustanowienia powstał? Możemy też powiedzieć, że dany jest nam po to, aby zwiastował nam przyszłe niebieskie Jeruzalem, chwałę nieba. I Kościół jest dany nam po to, by był tą świętą społecznością, która do tegoż niebieskiego Jeruzalem nas prowadzi, łącząc nas w jeden organizm, aby przyświecał nam wszystkim jedny, jeden cel, jakim jest zbawienie duszy, jedność z Bogiem. I tak na łonie Kościoła swobodnie rozwijać się mogą wszelkie cnoty przepisane przez prawo Boże. Może rozwijać się także wszelka doskonałość, która znajduje swój wyraz w radach ewangelicznych. I cóż to wszystko tworzy? Dlaczego to tak jest ukonstytuowane? Bo wynika to z ducha Kościoła. Jako że prawdziwy duch Kościoła napełnia pokojem dusze doń należące. Stąd też i liturgia święta po modlitwie Paternoster zawsze zanosi do Boga błaganie, aby napełnił pokojem dusze nasze, abyśmy doznali pokoju za dni naszych, abyśmy od grzechu i wszelkiego zamętu i wszelkiej trwogi byli zawsze wolni, aby i Kościół napełniał się i umacniał w jedności i pokoju. Tak więc, drodzy wierni, możemy powiedzieć, że wszystkie, wszyscy synowie i córki Kościoła winni zawsze zachowywać w swych sercach Chrystusowy pokój, by byli wolni od wszelkiej trwogi, by nawet jeśli widzą w świecie wszelkie zło, niesprawiedliwość, a także i wszelkie niesnaski i przeciwności, które również i nas osobiście nieraz dotykają, abyśmy nie popadali w nastroje pełne fatalizmu, przygnębienia, albo, czy, albo nie ulegli też pokusie rozpaczy, ale przeciwnie, odważnie podnosili nasze głowy, bo jak zapewnia nas dzisiaj apostoł w lekcji mszalnej, że razem z pokusą Bóg da też i wyjście, abyście ją przetrzymać mogli. Moi drodzy, nie dziwi nas specjalnie brak pokoju w świecie, bo co ilekroć słyszymy o różnych wojnach, niepewnościach, przewrotach, niestabilnej sytuacji, więc świat sam w sobie zawsze pełen jest różnorakiej nieprawości, ale o wiele bardziej uderza nas wszelki przejaw niedoskonałości w organizmie Kościoła, która to niedoskonałość w żaden sposób nie narusza boskiego charakteru Kościoła, ale jest czymś zewnętrznym, czymś, co wynika z ludzkich grzechów i niedoskonałości jako ich skutek.
Dlatego też i słusznie zauważa papież Pius dwunasty w Humani Generis, mówiąc, że niezgoda panująca w dziedzinie religijnej i moralnej oraz poważne w tej mierze odchylenia od prawdy były zawsze źródłem i powodem wielkiego bólu dla wiernych i szczerych synów Kościoła. Moi drodzy, gdyby wymienić przyczyny niepokoju i braku pokoju w duszach ludzkich, na myśl ciśnie się pierwej pycha, wyniosłość, chciwość, egoizm, miłość własna, chęć niegodziwego zysku i to wszystko słuszna jest obserwacja. Jednak święty Grzegorz Wielki, jeden z ojców Kościoła, czyni też i pewną obserwację, zauważa w komentarzu do dzisiejszej Ewangelii, mówi: Zapłakał Pan nad ruiną przewrotnego miasta, gdyż nie poznało ono jego nadejścia. O gdybyś i ty poznało w tym dniu, co służy pokojowi. Gdy bowiem oddaje się rozkoszom cielesnym w dniu swoim, to pomija to, co może służyć pokojowi. Tak oto duchy złe otaczają też duszę wychodzącą z ciała, zwłaszcza tę, która pogrążona była dotąd w umiłowaniu ciała, a uprzednio duchy te wspierały i karmiły ją fałszywymi przyjemnościami. Drodzy wierni, stąd też za świętym Grzegorzem mówię, możemy powiedzieć, że kolejną przyczyną braku pokoju w duszach ludzkich będzie ta przyczyna, która zawiera się w nadmiernym hołdowaniu ciału i ubóstwianiu człowieka i wszelkim jego nieokiełznanym zachciankom, i w tym zawiera się także wszelka nieumiarkowana rozkosz cielesna, która prowadzi do grzechu i nieumiarkowania, niepowściągliwości i do wszelkich grzechów także w sferze nieczystości. Podobnie powie święty Jakub apostoł: skąd biorą się wojny i kłótnie pośród was? Nie skądinąd, tylko z waszych żądz, które walczą w członkach waszych. Zaś ta wcześniejsza uwaga świętego Grzegorza, mówiąca o duszy w momencie konania, gdy człowiek jest w agonii, gdy umiera, skłania nas także do poczynienia pewnej obserwacji. Jakże to powszechnie się zdarza w wielu i rodzinach, że ta rodzina człowieka konającego, który stoi już nad przepaścią śmierci, który jest w agonii, którego chwile i godziny życia są już policzone. Kiedy rodzina ta nie chce wezwać kapłana do umierającego ze świętymi sakramentami, bo mówi jeszcze nie teraz, bo jeszcze będzie żył, albo myśli przewrotnie, że ta obecność kapłana, że jego wizyta w jakiś sposób pogorszy sytuację czy przyspieszy śmierć chorego.
I cóż można powiedzieć, że ci, którzy hołdują ciału i myśląc po ludzku, są zaślepieni i pozbawiają chorego pokoju w duszy, pokoju w momencie ostatecznej walki o zbawienie, gdy dusza potrzebuje pokrzepienia świętymi sakramentami, by umocnić i dać duszy pokój. I do tych, którzy tak czynią, można też i skierować przestrogę, którą Pan nasz Jezus Chrystus dał niegdyś świętemu Piotrowi, bo rzekł do niego: zejdź mi z oczu, szatanie, jesteś mi bowiem zawadą, bo nie myślisz o tym, co Boże, ale o tym, co ludzkie. Drodzy wierni, jest też jeszcze inny przypadek, gdy chory na przykład umiera, leży na łożu śmierci i nie rodzina, ale czy bliscy, ale on sam wskutek dotychczasowego sposobu życia, na skutek przywiązania się do dóbr tego świata i hołdowania swojemu ciału i jego przyjemnościom cielesnym, przez to jest zatwardziały i nie chce pojednać się z Bogiem. I zauważmy, że nawet pierwsze słowa, które wypowiada kapłan, przychodząc do domu z sakramentalną posługą, są to słowa: pokój temu domowi. Można więc znowuż ku przestrodze tym, którzy tak nierozważnie postępują i nie chcą pojednać się z Bogiem w godzinie śmierci, należy przywołać słowa Ewangelii Świętej. Gdy do jakiego domu wejdziecie, mówcie najpierw pokój temu domowi. Jeśli tam mieszka człowiek godny pokoju, wasz pokój spocznie na nim. Jeśli nie, powróci do was. Moi drodzy, oby nikt z nas na skutek zbytniego umiłowania swojego ciała albo zbyt wielkiego przywiązania do dóbr tego świata nie pozbawił się pokoju w duszy w godzinie swojej śmierci. Słusznie więc też i twierdzi święty Tomasz z Akwinu, że mówiąc, że ten, kto trwa w umiłowaniu przyjemności cielesnych, ten zaniedbuje to, co duchowe. Ten nie rozpoznaje czasu swego nawiedzenia. Ten pośród przeciwności łatwo zginie. Moi drodzy, tą dzisiejszą naukę Bożą zakończę słowami hiszpańskiego świętego, świętego Piotra z Alkantry, który mówi tak. Dusza spokojna wszystko spełnia z łatwością, dokładnie i wytrwale. Zwalcza i usuwa wszelkie przeszkody. Dusza niespokojna nic nie uczyni tak, jak się należy, a co czyni, czyni niedoskonałym. Tak, że się sama wnet zmęczy i znudzi i sama niejako skazuje się na dobrowolne, a bezowocne męczeństwo.
Jeśli więc pragniesz, człowiecze, wyjść zwycięsko z tej walki i zabezpieczyć to, coś dotąd zdobył na tym zaciętym, a niezmordowanym wrogu twej duszy, pod żadnym warunkiem ani na chwilę nie dopuszczaj do duszy twej jakiegokolwiek niepokoju i poruszenia, aby w danym razie lepiej poznać szatańskie zasadzki i trzymaj się stale tego prawidła, że wszelka myśl odwodząca cię od stałości, od miłości, pokoju i ufności w Bogu jest wyraźną posłanniczką piekła i że jako taka ma być natychmiast odrzucona ze wzgardą. Zadaniem zaś Ducha Świętego jest pociągać duszę do Boga, rozpalać je miłością Bożą i ufność w nich coraz żywszą wzmagać, by stałe było człowieka postępowanie. Zły duch działa zaś w kierunku odwrotnym i wszelkich używa środków, by w duszy trwogę i lęk obudzić. Tak więc oschłości i niepokoje nie powinny nas wcale odwodzić od żadnej dobrej sprawy. Byłoby to prawdziwe dogodzenie szatanowi w tym, czego on najusilniej pragnie, a byłoby to pozbawieniem duszy najistotniejszych korzyści, spośród których wielką wartością jest pokój. Niech zatem ten, który stoi, niechaj baczy, aby nie upadł. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy wierni, msze święte w naszej kaplicy sprawujemy.